Dzień dobry, szczęść Boże. No, nie nagrywałem filmu z przylotu gołębi, bo no bo co tu więcej gadać tam, no ja nie mam takich kurde gołębi na takie ciężkie loty, chociaż teraz może i, może i mam, ale też nie potrafię karmić na te dalekie loty. Nie. Co mogę powiedzieć? dziesięć gołębi włożone na Niemcy na osiemset kilometrów, tak? Yy, dziewięć w domu, nie? Czasowo słabo. Yy, wczoraj miałem siedem gołębi. Wczoraj siedem. Dzisiaj dwa doleciały. No i dzisiaj wróciła gołąbek z Brukseli, tak? No. Jest tu ta samiczka. Od dzisiaj ma pseudonim Brukselka. No, to ten gołąbek miał nie wrócić, nie? Bo, no bo on nic nie robi. Może ma tam z jeden, czy może, może ze dwa konkursy. Ale ogólnie ten gołąbek yy, lubi się szwendać, nie? I on nawet z tej ciężkiej sześćsetki to gołębie jak co przyszły na drugi dzień, to zajechane. A on jakby nie był na locie, tak? On potrafi sobie zjeździć, tam posiedzieć, odpocząć, wody się napić. Tego nie chciałem, tego gołąbka. No, no ale przyleciała dzisiaj, nie? Na pewno tam konkursu to nie będzie miała z Brukseli. Na bank. No ale przyleciała. To pierwszy mój gołąbek w życiu wrzucony na Brukselę, no i... No i wrócił, tak? Mam nadzieję, że zegar to koledze dam w sekcji, może będzie jechał, to ten zegar tam zawiezie. No bo ja mam jutro na rano do pracy, muszę o czwartej, może przed czwartą nawet wstać, tak? Trzeba iść wcześniej spać, wypocząć, bo jutro mam znowu też pierwszą zmianę od wtorku chyba na dziesiątą do osiemnastej. No ogólnie fajnie, że ten gołąbek wrócił, nie mogę powiedzieć, nie? No. Ogólnie to bajka, tak? No. Nigdy, mówię, nie dawałem na Brukselę, pierwszy gołąb. No i kurde trafiony, tak? Jest, nie? Coś mi się kurde ten, nie? No. Ten gołąbek, no samiczka, tak, czerwona obrączka, to dwudziesty drugi, trzyletnia, nie?
No ale cieszę się, że przyleciała. Mimo że nie chciałem, żeby wróciła i dlatego poszła na ten lot, bo tak to bym nie dał pewnie żadnego gołębia. Tak jak większość daje gołębi, gołębie na Brukselę, żeby mieć ten konkurs, żeby ten gołębie przyleciały, to ja miałem odwrotnie, nie? Ale, ale wróciła i cieszę się i ma... Jak jeszcze zostały tam trzy loty, może czwarty ten dziewięćset pięćdziesiąt, taki okręgowy, to też może pójdzie. Jak przeleci te loty, nawet bez konkursu, no to zostanie u mnie w gołębniku, nie? To jest taki typowy gołąb pocztowy, nie sportowy, tak? Który gdzie się go nie wrzuci, to on wraca, tak? Na drugi dzień, czasem na trzeci, na czwarty, po tygodniu czasem, ale wraca, nie? Nie ma tej prędkości, ale, ale wraca. No, no to ma, dostała imię Brukselka, tak? No. Nawet ucieszyłem się, no nie powiem. No fajnie też jest mieć takiego gołębia właśnie z, kurde, z Brukseli, tak? Nigdy nie miałem, bo nigdy nie wkładałem. No gołąbki ogólnie można powiedzieć, że kurde w formie. Po tej osiemsetce nic im nie dolega. Najgorzej, że brakuje mojej najlepszej, najlepszego gołębia, najlepszej samiczki, najlepszego gołębia. No nie ma, nie ma, nie ma tej samiczki. Wszystkie gołąbki wróciły, mówię, na dziesięć włożonych na Niemcy, dziewięć w domu. Oby tej, tylko tej najlepszej samiczki nie ma. No i z Brukseli też wróciła ta samiczka. No ogólnie mógłbym powiedzieć, że jest dobrze, tak? Ale no, no fajnie, tylko że tak właśnie jest, nie ma co tam też narzekać, bo wielu hodowcom zginęły właśnie te gołębie, co u nich są najlepsze, tak? No i tak, tak czasem bywa, trzeba się z tym pogodzić. Ale mam nadzieję jeszcze, że wróci, że ten gołąbek gdzieś tam przeleciał. Nie wiem, może nie umie karmić, za mocno nakarmiłem, może być i tak, tak? No. Może być i tak. Zobaczymy, tak, no może wróci. No jest, będę na pewno czekał na tego gołębia, nie? No jak przyjedzie zajechana, to na pewno już nie, nie pójdzie na następny lot, tak? Może już w ogóle dam jej odpocząć, bo chciałem właśnie po lotach pociągnąć sobie do rozpłodu po niej młode. Ze dwa takie późne. No. Tu jest samiczka. Ta, co się tu paruje. Pierwsza była. Tak, to jest ta kurde osiemnaście chyba. No, pierwsza z tej, z tych Niemiec.
Tak, to ta samiczka, pierwsza. Pierwsza z tych Niemiec. I ona miała nie iść na te Niemcy, bo, bo ona z tego słuchania z trzysetki wróciła na drugi dzień, trochę zajechana i mówię, nie dam tego gołąbka. Ale poszła, nie? No i pierwsza, no. Zajechany gołąbek pół pierwszy, lot z silnym wiatrem taki. Może kurde... No teraz mogę gdybać, tak? Czy przekarmiłem, za mocno karmiłem i one przeleciały. To różnie, chociaż znam hodowców, co mówią mi, że <laughs> oni też mocno karmili. No i różnie było. Jedni mocno karmili, mieli dobrze, inni mieli źle. Więc ciężko powiedzieć, tak? Myślę, że muszę spróbować już teraz na tą trzysetkę. Jeżeli będzie lot z wiatrem, to dostają bardzo słabo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, a jak będzie pod wiatr, to mocno, tak? No, zobaczymy. No, no bo tak to człowiek się może tylko gadać, tak? I różne tam opowieści dziwnej treści, tak? No. O. Tu jeszcze jest gołąbek. Wczoraj do mnie wszedł. Wieczorem dzwoniłem do tego pana. Jutro jak będę wrócę z pracy, będę wypuszczał gołąbki. To wypuszczę tego gołąbka. Nie. Trochę się wierci roczny gołąbek. Nie. No. To jutro go wypuszczę, też nakręcę film, jak, jak go wypuszczam, żeby tam to różnie wiadomo. Różni są ludzie i każdy różnie może pomyśleć. No i są ludzie, co mówią, że wypuszczają, a nie wypuszczają, tak. No, dlatego nakręcę film, jak będę wypuszczał tego gołąbka. No, fajnie jakby też były już jutro wyniki. To można byłoby coś opowiedzieć, tak, bo jestem też ciekawy. Myślę, że może z tej osiemsetki to te gołębie, co miałem po czternastej dwa, to może będą w konkursie, tak? Przynajmniej dwa konkursy złapię, nie? No, a gołąbek jest w sumie nie jest zajechany. Wczoraj tak słabo wyglądał, nie? Pić mu się bardzo chciało i, i wszedł, tak? No i wieczorem weszłem do gołębnika, patrzę, obcy gołąbek. Już go nie puszczałem, tak? Nie wypędzałem. Zadzwoniłem do pana, dzisiaj zadzwoniłem drugi raz i poinformowałem, gdzie gołąbek się znajduje i powiedziałem, że dzisiaj, znaczy jutro, że wypuszczę tego gołębia, bo dzisiaj nie wypuszczałem w ogóle nawet swoich, nie? Niech sobie tam podpoczywają, pójdą, dojdą do siebie. Jutro przyjadę z pracy, to wypuszczę i tego gołąbka może gdzieś go wyniosę dalej, tak? Żeby nie przy gołębniku, żeby go nie puszczać, żeby nie wrócił, tak? Żeby sobie tam poleciał gdzieś tam do siebie, nie?
Dobra, nie będę przeciągał tego filmu. Dzięki wszystkim za oglądanie. No, na zegary mamy w oddziale o dziewiętnastej. Zaraz dam wodę i jeść gołąbkom, takie wieczorne karmienie. Młode zwołam, bo też nie będą wychodziły teraz w przyszłym tygodniu w ogóle, bo zajmę się starymi gołąbkami. Dzisiaj przerzucę jeszcze jednego młodego. No. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Życzę wszystkim, żeby jak najwięcej gołębi się zleciało, żeby do końca sezonu można się bawić, tak? No, dobra. Dzięki, cześć Wam, na razie.